Witam Was serdecznie. Pamiętacie, parę miesięcy temu znajduję się w oborze, w której było, proszę Państwa, w granicach około 60 sztuk bydła. Ze względów na ekonomikę i brak możliwości opłacalności, bydło mleczne, produkcja, oddawanie mleka, sprzedaż około kilku tysięcy litrów mleka, ze względu na politykę rolną i opłacalność pana ministra Ardanowskiego, tak wygląda dzisiaj polska obora. Tu było bydło, proszę Państwa, dzisiaj jest to magazyn przechowywania słomy, którą zebrałem z pól. Tutaj macie Państwo zboża, które zostały zebrane. Hodowla została zamknięta ze względu na brak opłacalności. Produkcja mleczna 50 sztuk. Bydło. Tutaj były, pamiętacie, na tych zdjęciach, które kiedyś robiłem, były cielaki. Proszę bardzo, nie zostało już nic. Zostały wycięte, proszę Państwa, kojce, w których były trzymane cielaki. Taka jest opłacalność dzisiaj produkcji rolnej pod rządami pana ministra Krzysztofa Ardanowskiego. Proszę Państwa, sprzęt, wszystko, cała linia udojowa, proszę Państwa, jest likwidowane. Pozdrawiam serdecznie, panie ministrze. To jest pana polityka rolna wyniszczenia polskiego rolnictwa i braku opłacalności w polskim rolnictwie. Zostaje wam, konsumenci, tylko i wyłącznie market. A w markecie dokładnie wiecie, co dostajecie. Pozdrawiam serdecznie, uciekam w dalszą drogę. Cześć Łukasz, może się odezwij.